Widać, ale takie piękne miejsce. A stwierdziłam, że tutaj muszę nagrać, bo o dziwo przestały mówić. Nie wiem, może przez to, że ja gadam, ale tutaj mamy istny koncert, istny koncert żab. Tylko jak na złość nie chcą <laughs> mówić, nie chcą wydawać dźwięków. Natomiast y, chciałam wrócić jeszcze z tym tematem, o którym trochę nagrałam. Zaczęłam tam właśnie odnośnie właśnie pięknie pachnących roślin, a trujących. Więc tutaj trochę mnie to dziwi, bo w ogrodzie botanicznym azalie były oznaczane czaszkami, że są trujące. Tutaj w ogóle nie widzę tych oznaczeń. A biorąc pod uwagę takie osoby jak ja, które wszystko, co muszą sprawdzić, wąchać, co jest ryzykowne. O! Muszę wtedy przestać mówić, jak one będą. Yy, no to powiem szczerze, yy, to w ogóle obrócę, momencik. O, i będę mogła typowo skadrować na miejsce, gdzie są owe żaby. Yy, więc jakby jest to oznaczone we wrocławskim ogrodzie botanicznym yy, kwestia tru, yy, trujących roślin, chociażby azalii. Po prostu przez dłuższy czas jakoś nieświadoma byłam, chyba, yy, chyba tak zapatrzona w te wszystkie, o, słychać, obserwacje <laughs> zapachowe, węchowe i w ogóle. O. Yy, po prostu nie zwróciłam wówczas uwagi na te oznaczenia, ale były w różnych miejscach. Tutaj nie ma, a tutaj na przykład yy, w sumie już było tak, była azalia, była taka roślina, która gdzieś tam miała informację, że jest wykorzystywana w perfumiarce, chociaż ja jej nie kojarzę i ona ma niby liście trujące. Na szczęście ja, zanim to doczytaliśmy, zanim Darek znalazł tą informację, to ja dotknęłam, ale kwiatów. Na szczęście. Plus jeszcze jest taka jedna roślina, którą nazwę kojarzyłam i to właśnie Darek wcześniej czytał, że ona jest trująca. Ona teraz też jest taka dosyć obecna. A one wszystkie są takie przyciągające, jeżeli chodzi o zapach, jeżeli chodzi o kolor. Natomiast no dużo jest takich tak naprawdę. Tak naprawdę konwalie, z tego co kojarzę też. No, no dużo, niestety dużo i człowiek w ogóle jest nieświadomy. Natomiast nie ma tego zagro... Tu, tuja. Tuja generalnie, cis. No. Powiem szczerze, ja y, bardzo długo nie <laughs> wiedziałam o tym, że cis, ale to już kiedyś, kiedyś. No dużo. Natomiast jest tutaj dużo roślin e, pięknie pachnących. E, Owszem, nadal żaby hałasują. E, Piękny koncert dają, więc jest dużo roślin e, pachnących, ale nie trujących. Są różne jałowce, są różne iglaki. O jałowcu kiedyś nagrywałam, więc to jest właśnie fajne w takich miejscach, że może niektórzy są nieświadomi, jak pewne iglaki pachną, sobie można poobserwować, posprawdzać, czy właśnie jałowiec.
Znaczy, tylko trzeba właśnie się zorientować, nie to co ja, <laughs> które są trujące. Bo ja tak kiedyś właśnie w kółko sprawdzałam w ogrodzie botanicznym wrocławskim e, azalię i e, cis. A potem, a potem się obawiałam, że, się, że mi zaszkodziły. E, że mi zaszkodziły. O, widzę, że sześć osób. Witam, witam. E, jeżeli chodzi o, e, o te zapachy, czy powiem tak, azalia ma bardzo charakterystyczny zapach, o czym już wielokrotnie relacjonowałam. Jałowiec ma przepiękny zapach, to już też wielokrotnie opowiadałam. W różnych palmiarniach często można sprawdzić na przykład kwestię figowca, jak ktoś na przykład nie do końca jest zorientowany. Bo oczywiście pewne kwestie i tak sobie można sprawdzać w życiu, czy są łatwiej dostępne niektóre rośliny, niektóre przyprawy i tak dalej, ale nie wszystko. Natomiast w takich miejscach typu ogrody botaniczne, typu czasami parki, na przykład w Parku Oliwskim są różne gatunki, które można posprawdzać, tylko właśnie jak to się potem okazało, sprawdzałam trujące, bo sprawdzałam różne tuje i porównywałam <laughs> zapachy, kiedyś nagrywałam różne, różne tuje, no różniły się zapachy, nawet miały takie niuanse, czasami pieprzu, czasami owocowości w tej swojej iglastości, ale po prostu później się dowiedziałam, jak byliśmy na spacerze zielarskim, że właśnie ryzyko właśnie tujonów, więc teraz uważam, na cisy to już od dawna uważam, od azalii się trzymam z daleka generalnie, ale tu właśnie były jeszcze inne. Porobiłam zdjęcia, także później wstawię informacje. Natomiast jeżeli chodzi o trują, trującą kwestię, jeżeli chodzi o konwalię, no to tak naprawdę i tak w, generalnie w perfumach nie mamy typowo naturalnego składnika konwaliowego, bo generalnie jest to niby niemożliwe. Czyli jeżeli mam do czynienia z czymś konwaliowym w perfumach, to jest to kwestia składnika syntetycznego. A już tak wracając do tematu konwalii, żeby kończyć jakąś perfumowo, to przypomnę, że no to ostatnio było w jednej właśnie tej relacji yy, na żywo. Przypominałam zapach z ładnie wplecioną, ale yy, taką nie za mocno wplecioną konwalią. Zapach niezdominowany przez konwalię, Miu Miu klasyczne. Ładnie wkomponowane, wkomponowana konwalia w Idyll, czy Idyll Edytę Guerlain. Dawne, bo nowego aż tak za bardzo nie znam, więc nie powiem. Yy, bo są też takie zapachy mocno zdominowane przez konwalię. Yy, jest taki butikowy Dior, yy, jest też Diorissimo, yy, a butikowy Dior chyba Lucky, kiedyś miałam dekant Diora. A ostatnio mocno zauważalna jest konwalia w nowym Amouage'u, tym damskim, ale znam lepsze zapachy z konwaliowością. Zresztą jakby konwaliowość nie jest jakąś nutą kwiatową mi iście bliską. Bardziej bym powiedziała, że właśnie takie zapachy, gdzie to jest lekko wplecione, tak jak właśnie na przykład Miu Miu. Mam flakonik od Wickiej Agnieszki.
Kiedyś mi wysłała, jeszcze raz bardzo dziękuję i to jest taki zapach, który jest dla mnie zapachem idealnym, z idealnie wplecionym niuansem konwaliowości. Nie jest zdominowany przez ten aspekt. Och, żaby przestały dawać koncert, jakoś nie udało się ich mocno nagrać. Myślałam, że z tym kadrem uda się mocniej, ale właśnie Darek, jak tu wcześniej był, to udało mu się naprawdę piękny koncert i nie tylko tutaj nagrać. Także nie wiem, czy tu mi się jeszcze uda coś pokazać w ogóle. Yy, co ja chciałam pokazać? No właśnie, jest dużo różnych iglaków, są te różne części. Yy, są różne tutaj ciekawostki. Czasami yy, są włączone ciekawostki, jeżeli chodzi o kontekst, właśnie też nawet te aspekty yy, perfumiarstwa. Co prawda tam był ten dopisek z tym perfumiarstwem, ale ja tej owej rośliny, której liście są trujące, powiem szczerze, nie kojarzę. Nie kojarzę takiej rośliny w perfumiarstwie. No nic, także pozdrawiam. Tylko teraz jeszcze to zakończę.